Kindred to jest jeden z bardziej porąbanych przeciwników Spidermana i kiedy mówię porąbanych, to mam na myśli to, że są tacy, których lubię, są tacy, którzy mi zwisają i są tacy, których szczerze nienawidzę. Natomiast wyjaśnienie, kim on jest, spowodowało w mojej głowie takiego wielkiego what the fucka, że na sucho się nie da. A ponieważ będziemy tu mówić o rzeczach, które dzieją się w runie Spencera, który akurat wychodzi w Polsce, no to spoiler alert, jakby co. Od samego początku tego runu pojawiała się taka postać, która stała gdzieś tam w cieniu, pociągała za sznurki, dręczyła Petera Parkera Spidermana z drugiego rzędu, łaziły po niej wielkie stonogi. No i jak przyszła pora na wyjaśnienia, to okazało się, że to jest taki demon z piekła, ale wyposażony w duszę Harry'ego Osborna. Harry Osborn to syn Normana Osborna, który też na pewnym etapie swojego życia był goblinem i mu się zmarło. I już na tym etapie to byłoby dziwne, ale to nie koniec. Ponieważ to tak naprawdę nie była dusza Harry'ego Osborna. Były w zasadzie dwie dusze, Gabriela i Sary Osbornów. I żeby to wyjaśnić, musimy się troszkę cofnąć. W runie Straczyńskiego jest taki moment, w którym powstaje historia Sins Past i nikt jej praktycznie nie lubi, ponieważ głównym elementem jej fabuły jest opisanie romansu Normana Osborna i Gwen Stacy z czasu, kiedy no Gwen Stacy jeszcze żyła. I to jest mocno creepy, już o tym mówiłem, natomiast potem Gwen Stacy pojechała niby do Paryża i tam urodziła bliźniaki. Potem te bliźniaki wróciły i chciały zabić Petera Parkera i nie wiadomo było, czy czasem nie są dziećmi Petera Parkera. Dużo dziwnych rzeczy się tam działo, natomiast konkluzja była taka, że ponieważ nikt nie lubił tej historii, no to zostało zretkonowane i okazało się, że oni tak naprawdę nie byli dziećmi Normana i Gwen Stacy, ale byli klonami, nieudanymi zresztą, Normana i Gwen Stacy. I oni też obydwoje zmarli, tyle tylko, że Sara miała dostęp do AI Harry'ego Osborna. To AI miało wszystkie wspomnienia oczywiście Harry'ego Osborna, a jakże. A demoniczne ciało mają dlatego, że Mephisto, który najwyraźniej w wolnym czasie zajmuje się tylko i wyłącznie dręczeniem Spidermana, postanowił wymyślić sobie taki plan. No i dał im przy okazji całą masę dziwnych supermocy, wliczając w to kontrolowanie stónóg. Podsumowując, ta postać to są dwie dusze klonów umieszczone w demonicznym ciele, wyposażone w AI postaci, która tak naprawdę z tą postacią nie ma nic wspólnego. Nie powiem wam, jak kończy się historia tej postaci, ale obstawiam, że w najbliższym czasie jej nie zobaczymy i rozumiem w pełni gigantyczną krytykę, jaka wylała się za w ogóle wymyślenie czegoś takiego, bo to jest robienie kolejnego złego pomysłu na piramidzie ze złych pomysłów, ale jak dla mnie ten recycling jest na swój sposób poetyczny.